Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku nowego poradnika do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiaj opowiem Wam o handlu pasywnym. Handel pasywny odbywa się w Waszej faktorii handlowej. Kliknijmy na faktorię handlową. Tutaj widzimy wszystkie towary, jakie mamy, ich ilość oraz informacje o tym, czy mamy nadwyżkę czy ubytek. Szary trójkącik mówi nam, że dana produkcja jest stabilna. Zielony trójkącik w górę mówi nam, że mamy nadprodukcję. Jak tutaj stanę na tym, to widzę wzrost plus dwa. Czerwony trójkącik w dół mówi nam o zmniejszeniu, czyli w tym momencie produkuję mniej niż jest zapotrzebowanie. Tutaj tylko bardzo ważna uwaga. Zaraz po wczytaniu gry te wskaźniki przez chwilkę nie są wiarygodne. Musicie dać im chwilkę, widzicie? Aż one się ustabilizują i zaczną pokazywać rzeczywisty stan waszej produkcji. Druga rzecz, że te wskaźniki reagują z opóźnieniem. Jeśli postawiliście dopiero co jakiś budynek, no to on dopiero co zacznie produkować, więc fakt, że ta produkcja się rozpoczęła, zobaczycie dopiero po jakimś czasie. Jeśli chcecie to zobaczyć szybciej, przyspieszcie czas. Widzę, że drewna, desek, wełny, ubrań mam już naprawdę dużo. W przypadku drewna i desek w ogóle mam już pełen magazyn. No i teraz przez to produkcja jest wstrzymana, czyli nic się tak naprawdę nie dzieje. Wobec tego ja te towary mogę sprzedawać. Handel pasywny polega na tym, że ja oznaczam, które towary chcę sprzedawać bądź kupować, a kupcy albo gracze, z którymi mam prawa handlowe, mogą przypłynąć do mojej faktorii i takie towary zakupić. I teraz jak to ustawić? Kiedy klikniecie sobie na którykolwiek z tych towarów, pokaże się oddzielne okno. To oznacza się, że jest brak handlu. To oznacza, że towar będzie kupowany albo sprzedawany w zależności od ustawionego limitu. Czyli jeśli na przykład ustawię sobie pięćdziesiąt, to jeśli w magazynie będę miała więcej niż pięćdziesiąt, to ten towar zostanie sprzedany. Ale jeśli będę miała mniej niż pięćdziesiąt, no to wtedy taki towar będzie kupowany. Czyli jest to taki wskaźnik dynamiczny. Kiedy chcecie coś oznaczyć na sprzedaż, wybieracie to.
Wówczas musicie ustawić ilość, powyżej której dany towar będzie sprzedawany. Jak ja ustawię tutaj pięćdziesiąt, no to wtedy zobaczcie, że zmienia się wygląd tutaj tego paska. Pojawia się miejsce obrazujące właśnie ten limit. Poniżej tego mamy na zielono. To jest ilość, jaką ja w magazynie chcę mieć nieruszalną ze względu na ten handel pasywny. Powyżej tego mamy pasek czerwony. To jest ta ilość, która jest moją nadwyżką, jaką chcę sprzedać. I teraz jak wrócę tutaj do tego okna, to zobaczcie, że pojawiła się taka strzałeczka na czerwonym tle oraz tutaj się pojawił taki trójkącik mówiący o tym, gdzie ja mam ustawiony limit i na czerwono widzę tą nadwyżkę, która może być sprzedawana. Teraz ustawię na sprzedaż wszystkie towary aż do ubrań. Super. Czyli mam oznaczone na sprzedaż wszystko od drewna aż po ubrania. I teraz już patrząc na to, ja widzę, co może być sprzedane. Na chwilę obecną może być sprzedane drewno, deski, wełna i ubrania, bo tych mam więcej niż ustawiony limit. Ale ryby, ziemniaki i alkohol nie mogą być w tej chwili sprzedane, ponieważ mam ich mniej niż ustawiony tutaj limit. Dla przykładu pokażę Wam, jakby wyglądało kupno. Na przykład chciałabym stalowe belki. Kupujemy i kup mi ich tyle, aż będę miała dwadzieścia pięć. Wtedy zobaczcie, że również pojawia się tutaj ten limit. Ten limit możecie złapać też i przesuwać, ale ja wolę wpisywać cyfry, bo jest dużo wygodniej wpisać tą ilość, którą ja chcę. I wtedy zobaczcie, tutaj na zielono, na samym dole jest ta ilość, którą ja posiadam, a na niebiesko jest oznaczona ta ilość, którą ja chcę zakupić, aż zostanie osiągnięty mój limit. Jak to potwierdzę, to widzicie, wówczas tutaj jest widoczna strzałka na niebieskim tle, ale w drugą stronę jest ta strzałeczka i widzimy tą niebieską część, czyli to jest ta ilość, którą ja chcę zakupić. Stalowe belki będę w swoim czasie produkować, więc ja ich kupować nie muszę, więc ja to usunę. Żeby usunąć to, co ustawiłam, wystarczy kliknąć tutaj brak handlu i wszystko znika. No i pięknie. I teraz tak naprawdę zostaje nam poczekać, aż przypłynie jakiś kupiec, dokona transakcji i wtedy Wam pokażę, gdzie możecie sprawdzić, ile udało Wam się na danej transakcji zarobić w przypadku sprzedaży, albo ile musieliście zapłacić za towary, które zdecydowaliście się kupić. Zobaczcie, kupiec właśnie płynie do mojej faktorii handlowej Kahina płynie. I teraz Kahina podpłynie do faktorii i jeśli są towary, które chciałaby kupić ode mnie, dokona zakupu. Taka transakcja chwilkę trwa. Musicie poczekać, aż tutaj zniknie ten obrazek tej klepsydry i wówczas transakcja zostanie zakończona. Poczekajmy, aż Kahina odpłynie i pokażę Wam, gdzie sprawdzić, ile od nas kupiła. Super. Dokonała zakupu. Przez chwilę tutaj była widoczna informacja, co kupiła, ale ona szybko zniknęła. Żeby zobaczyć tą transakcję na spokojnie, musicie pójść do statystyk magazynu. Możecie użyć skrótu kontrol W. I tutaj jest zakładka handel pasywny. Widzimy, jest Kahina i widzimy tutaj jedną minutę temu została ta transakcja wykonana. Na czerwono widzimy to, co zostało z magazynu zabrane, czyli kupiła od nas dwadzieścia pięć drewna oraz dwadzieścia pięć wełny. Tutaj na zielono widzimy, ile ja za to zarobiłam. I zarobiłam sto pięćdziesiąt. Tutaj będę widziała łączną kwotę, którą zarobiłam, bądź którą musiałam wydać na wszystkich transakcjach z Kahiną. Poczekajmy na kolejną transakcję z kimś innym i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Super. Następnym kupcem, który do nas przypłynął, jest Archie. Poczekajmy, aż dokona zakupu. Archie również zakupił od nas pewne towary, więc pójdźmy zobaczyć, co od nas kupił. Widzimy, pojawiła się druga zakładka. Teraz mam jedną zakładkę dla Kahiny i drugą zakładkę dla Archiego. Archie kupił od nas dwadzieścia pięć drewna i siedemnaście ubrań. Za to zapłacił trzysta dwadzieścia dwa. Więc w tym momencie już wiem, że było u mnie dwóch kupców. I teraz pokażę Wam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Kiedy pójdę teraz do mojego magazynu, to zobaczę, że towary, które zostały zakupione, na przykład jak drewno i wełna, one mogą mieć teraz wskaźnik zmniejszenie. Ten wskaźnik zmniejszenie wynika z faktu, że zostały zabrane z mojego magazynu. Stąd te statystyki pokazują to jako zmniejszenie. Musicie na to uważać, bo to zmniejszenie nie wynika z faktu tego, że będzie Wam brakować wełny do produkcji ubrań, wynika to z faktu, że zostało to sprzedane. Jeśli nie jesteście pewni, czy to zmniejszenie wynika z handlu, czy z niedoboru towaru do produkcji, pójdźcie sobie do statystyk produkcji.
I zobaczcie, że ja wełnę produkuję cały czas w stałej ilości i produkuję jej cały czas więcej niż jest mi potrzebne do produkcji. I stąd ja widzę, że jest wszystko ok, że ja się nie muszę tym zmniejszeniem martwić, ponieważ ono wynika z handlu, a nie z tego, że mi braknie wełny do produkcji ubrań. Więc warto sobie tutaj regularnie zaglądać i sprawdzać, czy kolejny budynek produkcyjny jest potrzebny, czy też nie. Ja na razie mam tylko jedną faktorię handlową, więc Wam tego w tym momencie nie pokażę. Jednak handel pasywny ustawiacie w każdej faktorii handlowej z osobna. Wynika to z faktu, że Wasza sytuacja na różnych wyspach będzie inna i na różnych wyspach różne towary możecie sprzedawać bądź różne towary chcecie kupić. Więc ten handel pasywny musicie ustawiać w każdej faktorii z osobna, tam gdzie ten handel pasywny chcecie prowadzić. To, co jest bardzo ważne, to to, że nie możecie na tym handlu pasywnym polegać jak na źródle pozyskiwania towarów w sposób ciągły. Oczywiście towary, jakie oznaczycie do kupna bądź do sprzedaży, będą kupowane i sprzedawane, ale niekoniecznie w takiej ilości, w jakiej byście sobie tego życzyli. Czyli możecie sprzedawać mniej, niż byście chcieli sprzedawać i możecie kupować dużo mniej, niż rzeczywiście potrzebujecie. Aczkolwiek to nie szkodzi, aby taki handel pasywny ustawiać. Zawsze nadwyżkę, którą macie, możecie sprzedawać. Dzięki temu po pierwsze zrobi Wam się miejsce w magazynie, a po drugie zawsze jakaś kasa Wam wpadnie. Przy czym im lepszy towar, tym więcej kasy za niego wpadnie. I to, ile dany towar kosztuje, możecie również sobie sprawdzić w statystykach magazynu. Tutaj macie dwie kolumny. Cena zakupu oraz cena sprzedaży. Czyli na przykład ja deski kupuję za dziesięć, ale deski są sprzedawane za cztery. Czyli widzicie, że trzeba dużo więcej zapłacić za jakiś towar w przypadku jego kupna, niż otrzymujecie za ten towar w przypadku jego sprzedaży. Ostatnią rzecz, jaką Wam mogę podpowiedzieć, to jest ten pasek tutaj na górze. Macie tutaj pięć miejsc, w których możecie obserwować ilość jakiegoś towaru. W tym momencie ustawiły mi się deski i stalowe belki. Najczęściej tutaj wskakują towary, które są potrzebne do budowania.
Jeśli chcecie to zmienić i chcielibyście obserwować jakiś inny towar, na przykład chcę obserwować drewno, wystarczy, że klikniecie i wybierzecie to. I wtedy dany towar będzie obserwowany. Oczywiście możecie też go przełożyć i obserwować go w innym miejscu. Możecie to ustawić pod to, co jest Wam wygodne. Dobrze, na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak, życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!